Dlaczego w sobotę była tak dramatyczna sytuacja, jeżeli chodzi o odśnieżanie na wrocławskich drogach? Dlaczego drogi nie zostały w porę odśnieżone?
Drogi zostały zabezpieczone przed śliskością i akcja odśnieżania była prowadzona od godziny 19. Natomiast przy obowiązującym standardzie odśnieżania w naszym mieście i w 90% polskich miast jest to przyjęty drugi standard odśnieżania, a więc wykonawca ma czas od momentu rozpoczęcia akcji do jej zakończenia 4 godziny na uzyskanie tego standardu, który jest wymagany umową.
A dlaczego akcja została rozpoczęta dopiero o godzinie 19, jak śnieg padał od 10 i nie były to opady intensywne, tylko średniej intensywności, długotrwałe opady?
Przed godziną 19 od 9:30 po mieście kursowały wozy patrolowe i śliskie odcinki były doraźnie zabezpieczone, ponieważ nawet jeśli nie pada śnieg, w warunkach zimowych może dojść do oblodzenia ze względu na bardzo wysoką wilgotność i niskie temperatury. Tak też wozy patrolowe krążyły praktycznie przez cały dzień i zabezpieczały te odcinki dróg, które były szczególnie narażone na oblodzenie, a więc drogi wylotowe, jezdnie z kostki kamiennej i obiekty inżynierskie. Nie mieliśmy żadnego zgłoszenia, które świadczyłoby o tym, że na ulicy Grabiszyńskiej doszło do oblodzenia. Będziemy to oczywiście weryfikować.
A jak można wytłumaczyć to, że na ulicy Grabiszyńskiej, skrzyżowanie z ulicą Hallera, <coughs> leżała warstwa kilkucentymetrowa świeżego puchu?
Jest to możliwe, proszę pana, ponieważ przy tym przyjętym standardzie odśnieżania to nie jest czarna, mokra nawierzchnia, tylko ta nawierzchnia ma być odśnieżona, ale wykonawca musi mieć czas na to, także biorąc pod uwagę, że na jeden pług przypada około 19 km dróg, on w ciągu 4 godzin od momentu zasolenia do momentu odgarnięcia tego śniegu może się zdarzyć taka sytuacja, że nawierzchnia będzie pokryta kilkucentymetrową warstwą śniegu.
Jeszcze ostatnie pytanie. W sobotę zaczęło padać około godziny 10. Pługosolarki, piaskarki wyjechały o godzinie 19, jak pani powiedziała.
Wyjechały na akcję, natomiast wozy patrolowe jeździły przez cały dzień, kontrolując śliskość.
Wyjechały na akcję. Tak jest. Czyli minęło 9 godzin od momentu rozpoczęcia opadów śniegu średniej intensywności, tak jak to mamy dzisiaj. Dlaczego dzisiaj ta akcja rozpoczęła się wcześniej, a opady rozpoczęły się około godziny 12, a teraz już jadąc do pani widziałem, jeżdżą pługi, solarki, piaskarki, można je spotkać na ulicach. Minęło praktycznie połowę czasu mniej niż w sobotę. Od czego to zależy?
Ale trudno porównywać, proszę pana, nie ma dwóch identycznych dni w sezonie zimowym. Także trudno mi w tej chwili zrobić dla pana takie porównanie. Pana zgłoszenie będziemy weryfikować.